Witam, ja jestem Jacob, a oto mój Let's Play Resident Evil cztery. No i skończę to, co zacząłem, czyli powybijam lokalnych mieszkańców wioski. Przechodząc na następną planszę, na której stanie się coś, czego nienawidzę wprost w tej grze. Chociaż momentami jest naprawdę fajne, ale sami zobaczycie. To znaczy ci, co grali, to wiedzą, o co mi chodzi, ale mówię to tym, którzy nie grali. Więc właśnie to. Moment zręcznościowy w tej grze. Muszę klikać, aż mi zdrętwieje ręka. Na szczęście to jest pierwsza taka zręcznościowa mi- minigierka. Nie jest taka trudna jak inne. Dobra, nie będę mówił, żeby... Nie będę krakał, co się dzieje dalej w tej grze. Je, diamenciki. Dobra. Nowy rodzaj przeciwnika. Zombie z dodatkiem dynamitu. Kurka. Kurka. Noż. O. Czy ja przestrzeliłem nietoperza? Tak, przestrzeliłem nietoperza. Kurde, nic z niego nie wypadło. Dobra. A ciebie już nie dosięgnę. A ty jesteś ułomem. Orzesz. Nie. Tak, ten pan, który rzuca we mnie laskami dynamitu, pozbył mi się pułapki. Na moje życzenie. On się tam chowa. Kurka. Kurka! A! Teraz trzeba się zadowolić tym.
O, o. Fuck. Dobrze, że mam to. Ej, ludzie, chyba zginę niedługo ze swojej głupoty po prostu. Uff. Byłem szybszy. O kurczę, wcześniej tego nie dostrzegłem. Kto znowu? Dajże mi wreszcie spokój. Dobra. O, gniazdo. I cóż to gniazdo zabier- zawierało? Czerwone kocie oko, tak? To jest skarb z tej planszy. Nie mam jeszcze mapy e, ze wszystkimi skarbami tej, pl- e, no, ca całej tej wioski, ale kupię sobie później, jak będzie okazja. Dobra. To wszystko. Teraz czas na tych. Okej. O nie, nie, nie. A! Teraz wy, motherfucker! Uff. Nie wysadził się w powietrze. No, no, rozumiem. Dobra. Marnowałem trochę nabojów do strzelby, ale w podzięce mam następne i do pistoletu, i jeszcze kasa. Czyli w sumie co ja mam? Nie jest źle. I tak zarobię kr- krocie na tym, co znalazłem. Mam taką nadzieję. A nie, ni- nic nie mam do przeładowania. A teraz mam. Dobrze. Jeszcze lepiej. Ile ja mam w sumie pesos? czterdzieści dwa tysiące sto. Nieźle. Hyc. Hyc. Ej, co jest? Drugie hyc. Dobra. Je. Przyda się. Dobrze. Teraz tam.
Ah, a little rough, don't you think? Ah, you're not like them?
Fajny akcent.
No. You?
Okay, I have only one very important question. You got a smoke?
Got gum.
Perfect. The big cheese.
What?
Włodzimierz Lenin? Uuu, to nie... To nie był Lenin. siedemdziesiąt pięć procent celności i zabici przez cztery. Nieźle. Chyba mogę wykorzystać ten zapis? Raczej tak. No nieźle załatwił nas sam... Eee... Wójt!
Feeble humans, let us give you our power. Soon, you will become unable to resist this intoxicating power.
Fuj! Coś tam wpłynęło. Blah. Niedobrze.
Hey. Hey, wake up.
Ay, ay, ay. Crawl out of one hole and into another.
You want to tell me what's going on here?
Americano, see? Now what brings a bloke like you to this part of the world? Oh, hey, easy, whoever you are.
Name's Leon. Came here looking for this girl. Seen her?
What, are you supposed to be a cop or something? Nah, you don't look the type.
Maybe.
Okay, let me guess. She's the president's daughter?
<laughs> That's too good for a guess. Want to start explaining?
Psychic powers. Nah, <laughs> I'm just kidding with you, amigo. I overheard one of the villagers talking something about the president's daughter in the church.
Ojej. To chyba ten, którego zabiliśmy na początku.
And who might you be?
Me llamo Luis Serra. I used to be a cop in Madrid. Now I'm just a good-for-nothing guy who happens to be quite a ladies' man.
Why'd you quit?
Phew, policia. You put your life on the line. Nobody really appreciates you enough for it. Being a hero isn't what it's cracked up to be anymore.
Used to be a cop myself. Only for a day, though.
I thought I was bad.
Somehow I managed to get myself involved with the incident in Raccoon City on my first day in the force.
That is the incident with the viral outbreak, right? I think I might have seen a sample of the virus in a lab at the department. Hey boy, I'm not done.
Kiepsko.
Do something, cop!
After you.
Nic nie widzę. Nie dali mi... Ja, co się stało?
Now!
Jest. No. Uf, udało się. Świetnie. Je.
It's Leon. Sorry I couldn't get in touch sooner, but I was uh, a bit tied up.
You're okay, right?
I'm fine. There was a male civilian held captive. According to him, Ashley's in a church somewhere.
What happened to him?
He managed to escape.
Do you have a fix on the location of that church?
No, but apparently there's a secret passage in the village that leads there. I'm heading back to the village.
Przeżyliśmy. I dobrze.
Over here, stranger.
Jezu, ja go po prostu kocham. To nasz taki mały przyjaciel, który jest handlarzem i on ciągle powtarza przybyszu, czyli stranger. Boże, jak ja kocham to! Stranger. Dostaliśmy przy okazji naboje do snajperki i należałoby w tym momencie właśnie kupić ową snajperkę.
Got something that might interest you. <laughs>
Stranger.
Got a selection of good things on sale, stranger.
Dobra tam.
What are you selling?
Do sprzedania mam ten piękny kufel.
Is that all? Thank you. Is that all? Thank you. Is that all? Thank you. Is that all, stranger? Thank you.
Świetnie.
What are you buying?
Dobra, przyda mi się najpierw tak, karabin.
Is that all, stranger? Thank you.
Eee, luneta do karabinu.
Is that all, stranger?
Chociaż
Thank you.
granatnik nie. I mapa skarbu.
Is that all? Thank you.
Oraz walizka średnia.
Is that all, stranger? Thank you.
Kurczę, dużo mnie stać, świetnie. Hmm. T M P pójdzie później do kupienia. Nie mam naboi, więc po co sobie kupować? Ui. Dziękuję ci. I na tym będziemy kończyć. Także komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.